Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj tylko 3 zdrapeczki, wkład 30 zł. Mam ekstra linię Deluxe 7 i ostatnią premierą wznowę Big 777. Także zobaczymy, czy uda się coś wydrapać. Tak jak mówiłam, ani premier, ani wznów i tak dalej nie robię, bo to, wiecie, szkoda dodatkowych pieniędzy. Wiecie, jedni mówią, że jak premiera wznowa, no to trzeba zrobić. Ja tam mam swoje, wiecie, <laughs> spostrzeżenia na to i zdania nie zmienię, bo i po co, tak? To w końcu ja <laughs> płacę za te zdrapki, więc to ja decyduję, co drapię, a co, czego nie. Mamy tą Big 3 siódemki z numerem pierwszym, Deluxe 7 jedenastkę i ekstra linię z numerem 12. Nie nadrapywałam, no bo mamy tylko 3 zdrapeczki. Także zobaczymy, zostawię sobie ją na koniec, a zaczniemy od tej ostatniej wznowy. Zobaczymy, czy coś w niej będzie. Szukamy siódemek. Dwie siódemki mnożą wygraną razy 2, trzy siódemki razy 3. No zobaczymy, czy coś będzie. Zdrapka z numerem pierwszym. Nie będę wyczytywać symboli, bo nie ma, myślę, takiej potrzeby. Wszystko dobrze widać. Na razie siódemek nie ma. Tak jak patrząc, no to różnie u Was się ta zdrapka spisała. Ja tam nigdy nie byłam jakąś specjalną fanką. Fakt, raz tam chyba stówa mi się trafiła i to na tyle szaleństw. Także siódemki jak nie było, tak nie ma. No i niestety nie ma, zdrapka jest pusta. Co zrobić, takie życie. Deluxe 7 z numerem 17. Szukamy siódemki czarnej bądź fioletowej. No zobaczymy. Miło by było, jakby coś było. A jest 4, 3, 8, 5, 5, 6, 4, 1, 2, 5, 2. Jest siódemka, super, nie będzie zera. Czarna siódemka. 8, 2, 6, 1, 4, 1, 9 i 6. I co my tu mamy pod tą czarną siódemką? Dwie dyszki. No i pięknie. Nie wiem, jakie to tam kontrolne. Tutaj widzę M, ale ja ich nie znam. M, M. Wiecie, skleroza. Fajnie, bo większa część już odzyskana. Super. Jeżeli coś linie dadzą, chociażby zwrot będzie na 0. Jak nic nie dadzą, to 10 na minusie. Dwunasteczka. Drapiemy.
Ok. No i co my tu mamy? Mamy arbuza, ale go nie widzę, także nie będę się przesuwać. Korona. Też, słuchajcie, nie widzę, masakra. Balony. Po tym jak drapałam całą paczkę na zdrapmasach, to mam uraz do tej zdrapki, no ale daję jej szansę. Kolejną zresztą. Księżyc, bo lubię i linie, i krzyżówki. Kolejny symbol jest to motyl. Także mogłaby się odwdzięczyć. Motyl, nie widzę więcej. Czapka, czy gdzieś jest czapka? Tak, tu jest czapa, tu, tu i na dole jedna. Kolejny symbol, podkowa, ale nie widzę. Okulary. Okulary są tutaj i to chyba na tyle. Tęcza. Matko i córko, coś mi nie idzie dzisiaj. Dobra, kolejny symbol jest to piłka. Piłka jest u góry. Tutaj mamy piłkę. O, i na dole. Super. Ptaszek chyba był i jest. No jeszcze jakby wygrane były, to by było w ogóle super. No, dali trochę tych ptasiurów. Serducho, ale serducha nie widzę. Klucz. Tutaj widzę klucza. Aż jednego. Kolejny symbol, łódź. Łódź, łódź, łódź. No, są łodzie. Ok. Kolejny symbol, kwiatek. Czy gdzieś jest kwiatek? Jest na dole. Aż jeden. Kolejny symbol, moneta. Monetę gdzieś widziałam. Tak jest. Tu jest moneta. Tu i tutaj. Kolejny symbol, biedroneczka. Są i biedronki.
Tu mamy biedronę i tu. Kolejny symbol, wiatrak. Wiatrak jest tutaj. Czy gdzieś jest jeszcze wiatrak? Tak. Tu są wiatraki. Tu, tu i tu. Mogę coś pomijać, także sorry. Popcorn. Czy gdzieś jest popcorn? Nie widzę. Gwiazda. Tak, tu mamy gwiazdę. Tu jest gwiazda. Słoń. Słoń, słoń, słoń. Słonia nie widzę, albo ślepa jestem. Cytryna. Cytryna jest. Tu jest cytryna. Tu jest cytrynka. Kolejny symbol. Rolki. Rolki, rolka. Cicho biegi. Tak, są tutaj, widzę. I tu. No chyba nic z tego nie będzie. Przedostatni jest to kości. Tu są kości. Tu. I tu. I tu. No, posypali tymi kośćmi. I ostatni dzwonek. Także z tego, co tu widzę, to linie zawiodły. Sprawdź sobie kontrolne, bo to nie ma co przedłużać. Dokładnie, są różne. Także podchodzą do podsumowania i tak nie jest tragicznie, bo wydane 30 zł, a odzyskane 20 w Deluxe 7 z numerem 11. Jeżeli Wam się podobało, łapki mile widziane, subskrypcje. Trzymam kciuki za Wasze drapanka. Pozdrawiam Was serdecznie, dużo zdrówka życzę i do usłyszenia. Pa, pa, pa.